Rzucił za jeden czy za jeden?
Ustaw się za trzy!
Pięć,
Ej! Guziec, bardziej na trójce się ustawiajcie i rozszerzajcie mu. On musi mieć szansę.
A Kasjan on to wychyl.
Mów.
A ja, mo ja mogę.
No to
Czemu wideo wstawił?
walcz.
Szerzej, szerzej graj!
Szerzej. Guziec zero.
Góry... Pal, pal!
pięć, cztery,
Nic się nie stało.
Ganiaj go, Chojnowski, on nie umie dryblować! On nie umie dryblować!
pięć, cztery, trzy,
Jak jest trzy zero, tutaj to im wpisuje pięć.
Daj Przybyłowi! Daj mu Maradonę! Maradona! Maradona!
pięć,
Nie podniósł rąk, nie bój się go! Panie jak wieje wiatr. Jeszcze raz zagraj, na niego możesz grać jeszcze raz, to samo.
pięć,
Ile czas ogólny?
osiem czterdzieści.
Jeszcze grałem dużo.
trzy zero jest.
Tutaj teraz Roszczyk zdobył.
Graj sam, graj sam, graj sam!
Roszczyk ma dziewiętnastkę czy trzynastkę? Z dziewiętnaście czy trzynaście, bo już nie wiem, Roszczyk to jest trzynaście chyba, dobra.
Guziec! Nie bójcie się go! On nie umie w defensie i nie umie dryblować. Ale to zaraz.
Kurwa, ja to ze złej strony wpisałem, ale dobra.
O Boże! O Boże!
Tak, brawo!
O Boże!
Przybył.
Iso na Piotrka! Zostaw! Po co ustawia zasłonę na Piotrka?
Były? Były faule. A był punkt?
E, nie, nie było.
A faule gdzieś,
Czyli jest...
Czemu na lewą stronę graliście?
faule gdzie się wpisują?
Bo Piotr tam stoi.
E, tutaj się czekaj, tutaj?
Aha.
Jest okej?
Faule drużyny. Kto faulował? Kto trafił?
Szerzej grajcie! Na prawo!
Guziec teraz trafił?
Zastanawiam się. Co było?
Guziec trafił tego osobistego?
Ej, na prawej nikt z was nie stoi! Szerzej!
Dwa, no.
Do końca. And one!
E, czyli jest dwa faule będzie tu, z tej strony, dobra.
Dwa, dwa faule zaliczone sześć.
Ej, ej!
Kto ma dwa faule?
Na niego grajcie I S O.
Yy, Kakao Masters.
Ten co ma, nie stawiaj zasłony na niego. Graj I S O od razu.
Adam, Adam.
Chojnowski trafił?
Trafił, no, jeden.
Chojna jaki ma numer?
Choina!
Chojnowski osiemdziesiąt osiem.
Pal. Jezu.
Dobry rzut, dobry rzut, krzyknij, dobry rzut.
Dobry rzut, dobry rzut!
Nisko zejść, nisko na nogach jak kryjesz Roszczyka, krzyknij.
Niżej, niżej, jak Roszczyka kryjesz, oj.
Nisko, nisko na nogach,
Ręce w górę, ręce.
cztery.
nisko na nogach.
Dobrze, dobrze.
Krzyż może ma być jak najniżej na nogach, jak kryje Roszczyka.
Roszczyk ma...
Oj.
Brawo.
Roszczyk ma trzynaście.
Dobrze było, dobrze było.
Jaki czas, jaki czas, Patryk?
Eee, siedem minut.
Poproś zmianę.
Dobry ty, dobry.
Ile?
Poproś zmianę.
Zmiana przy martwej, proszę.
Wywalił się?
Panie sędzio!
pięć, cztery, trzy.
Dobrze, jest martwa.
Można zmianę?
Zmień się za przybyła. Przybył, przybył!
Przybył.
Faul.
Nie stój, przybył.
Przybył, przybył.
Ale coś tak upadło kostkę mi boli.
A dobra, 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 to schodź.
Boli, boli go kostka, to niech schodzi.
Co jest?
A był faul?
Nie było, to był blok przecież.
A, dobra, sorry, sorry.
Siadaj i się nie ruszaj. Się nie ruszaj.
Eee, dwanaście. siedem sekund.
Krzyś, walcz o zbiórkę, żeby najmniej walczył o zbiórkę. Krzyś. Krzyś. Oni grałem szeroko na prawą stronę.
Tak, przybyłowi.
Na prawą, na prawą.
pięć, cztery, trzy,
Na prawą.
Prawą.
dwa.
Dobry rzut. Brawo!
Dobre!
Krzyś, Krzyś, Krzyś. Krzyś tutaj za mnie, bo Roszczyk się czepia.
Siedem, piętnaście.
Zbióra!
Pał, kurwa, na...
Zastawienie, panowie!
Pał na prostej ręce, Piotrek.
Zostawcie na zbiórce!
Krzyknij, że pcha na prostej ręce was, żeby, żeby tak samo było. Mismatch, mismatch!
I dawaj, góra!
Brawo! Przy rzucie, przy rzucie!
Szkoda dla Thomas.
Brawo, panowie! Korzystajcie z tego, jak macie.
Korzystaj, korzystaj, od tablicy! Krzyknij od tablicy, od tablicy.
Sędzia ma rację.
No dobra. Czyli, a dobra.
Hojnie, hojnie!
Masz przybyła. Dobry. Zbióra!
Muszą walczyć o zbiórkę. Krzycz im, że mają walczyć.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Walczcie o zbiórkę, panowie!
Ej!
Dobre! Brawo! Grajcie sobie to!
Przybył ma piętnaście.
Ale obrona jest Krzyknij mu, że ma dalej stać.
Mroził jedynkę.
Krzycz mu. Do, przybyła, że w obronie dalej ma stać.
Ale to. Aj.
Krzyknij.
Ej, stań se dalej w obronie, przybył.
Tak. Ej, bo odpadły.
Stary, krzyknij, ja nie mówię.
Przecież jest zaraz tu.
Stary, bo on ci w ogóle nie słyszy. Wysoko podnosi, dobrze, graj się, Dobry.
Dobre! Dobre, graj z nim, Nejmę!
Graj, Neymar.
Był punkt?
Nie, a.
Na...
Eee, jeden rzut. Eee, był trafiony?
Tak, tak.
Franek był trafiony?
Ja to bez zgody wpisuję.
Był?
Nie, on teraz dopiero rzuca. A nie było trafionego, nie było. Jest jedenaście.
jedenaście, dobra.
Nie trafił tego osobistego.
Nie.
Dobra.
Ładnie!
Choina... Choina, jaki ma numer? osiemdziesiąt osiem.
Pomóż Nejmę! Dobre!
A ja myślę, że oni trafili siódmy punkt. To przybył.
Eee, no, bo osiem punktów jest na pewno.
Ja chyba przybyła nie policzyłem raz.
Ale nie wiem, czy za mało nie jest, ale dobra.
Nie, dobrze jest, dobrze jest. I teraz Choina dwa.
Nie daj się mu!
Dobra, Kasjan dwanaście teraz.
Co to jest za w ogóle? Żaba jebana. Mismatch, mismatch.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Przybył jest!
Miałeś przybyła, zdążyłby rzucić.
Sorry, soreczka.
Dobre.
Dobra, zmieni się. Zmieni się. Ile czasu? Meczu? Czas meczu?
Eee, cztery minuty.
Zmieni się za przybyła, dwie zmiany.
Dobra. Ej, zmiana będzie!
Zmieni się przy martwej.
Cztery. Dobra.
A to przybyła?
Tak, za przybyła.
Z biura!
Albo nie, za choinę, za choinę się zmieni!
Kasjan skończył czternaście.
czternaście.